E, Paweł, e, szybka robota, szybka walka, szybkie poddanie. Spodziewałeś się takiego rezultatu?
Nie wiadomo, nigdy nie można się niczego spodziewać, to jest M M A. Tutaj każdy cios, każda dźwignia, każdy jeden błąd może zadecydować o wyniku tej walki. Dobrze się trafiło, że akurat ta szala, mi się trafił ten błąd przeciwnika, wykorzystałem go, dużo trenuję, staram się zawsze pracować jak najciężej i są z tego rezultaty.
Powiedziałeś, e, że twój rywal nie zrobił e, dzi- wczoraj wagi. E, Czy to skończenie przed czasem jeszcze lepiej smakuje, żeby ukarać takiego nieprofesjonalnego jednak e, fightera?
Nie, wziął tą walkę na trzy tygodnie wcześniej, zresztą ja też ją wziąłem na trzy tygodnie wcześniej, bo to tak akurat wyszło, ale nie jest to fajne, bo zawodnicy powinni jednak trzymać się limitów wagowych i szczególnie, że mieliśmy bić się, ja jestem z wagi siedem siedem, zgodziłem się na osiem zero. Yy, ktoś tam, ktoś, chłopak nie zbił do tych osiemdziesięciu, nie, nie mam do niego jakichś pretensji, choć jeżeli by to była walka o pas, to uważam, że nie byłoby to fair.
Może troszeczkę jeszcze o tej samej walce, bo mm, być może jest tak, że mm, ta szybkość, e, mówiłeś o tym błędzie, który został gdzieś tam popełniony, to jak to wyglądało z twojej perspektywy? Jak to, jak to wyglądało, mm, jeśli chodzi o, o ten twój właśnie występ?
Jeżeli chodzi o jego błąd, czy...
Tak, jego błąd.
No, dał mi głowę do, do gilotyny, wpiąłem ją dobrze. Nogami, co prawda, nie, nie byłem aż tak spięty, nie miałem go na ciasno, ale miałem jego rękę na, miałem swoją rękę na jego, na jego gardle. Czułem jak, czułem jak syczy. Także wiedziałem, że, że odbieram mu ten tlen i że lada moment, yy, lada moment odklepie. No, taka sprawa.
Czy taki był właśnie, takie były założenia na start tego pojedynku?
Założenia były takie, bo nie wiedzieliśmy, co się po nim, co po nim spodziewać. Były założenia takie, żeby początek wyczekać, zobaczyć, czy opuszcza rękę, zostaje nogami, czy dąży do parteru, czy dąży, wiadomo, że widać, że jest silniejszy, bo lepiej zbudowany, cięższy, zbijał z dziewięćdziesięciu kilo. Ale, ale gdzieś, mówię, wszedł, ta głowa została, ja dobrze dopiąłem rękami, miałem rękę na grzdylu, słyszałem, że jak odbieram mu tlen i wiedziałem, że lada chwila odklepie.
Jakie teraz plany ewentualnie na kolejne występy na gali F E N?
Mam nadzieję, mam kontrakt na jeszcze jedną walkę, kontrakt na rok, także mam nadzieję, że włodarze zaproponują mi coś. Mogą być trochę niezadowoleni, że, że walka skończyła się tak szybko, ale ja nic na to nie poradzę. Ja wchodzę do to, żeby wygrać, czy wygram w piątej sekundzie, czy w ostatniej, czy na punkty, czy zawsze dążę do zwycięstwa. Powinni nie mieć do mnie pretensji.
Czy spodziewałeś się, że w ogóle pójdzie to tak gładko?
Nie, nie spodziewałem się. Karol to silny zawodnik. Myślałem, że dużo bardziej, że będzie więcej wymian, że dłużej będzie walka trwała.
Spodziewałem się, że siłą mógł, może mnie zdominować. Byłem dobrze przygotowany, byłem dobrze przygotowany, dziękuję moim trenerom, bo naprawdę odstawili kawał dobrej roboty. W trzy tygodnie od razu przyjęliśmy walkę. Trzy tygodnie, dwa tygodnie mocnych sparingów, później świeżości, szybkości, także plan był dobry, dzisiaj zaprocentowało, czułem się naprawdę dzisiaj dobrze, także dziękuję trenerom, Tomasz Pilarz przede wszystkim, Mirosław Jaskulski i reszta chłopaków ze strefy Fight Team Lubin.
Walka bardzo szybko się zakończyła, tam coś e, powiedziałeś swojemu przeciwnikowi e, po zakończonej walce, pamiętasz co?
Szanuję Karola, szanuję to, że jest z Gdyni, lubię to miasto. E, powiedziałem mu, że to jest M M A, że równie dobrze, wiadomo, że jest zły, ja też bym był zły. I równie dobrze, równie dobrze on by mógł mnie skończyć i, i taka jest po prostu walka, to jest M M A. Kończy się czasami w pięć sekund, nie pomyśli. Czasem jeden człowiek dominuje całą walkę, a pod koniec wpada w jakieś y, głupie duszenie, głupią dźwignię i kończy się walka zgoła odmiennie i tyle.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.